Яка різниця між словом учить ще і «студіювати»? «Студіювати» завжди використовується до вищого навчального закладу. Вчитися у ВНЗ. Наприклад, Піотр студіює на університеті. увагу, що вони кажуть на, не в університеті, а на університеті. Тобто Піотер вчиться в університеті або Аня студіює філологія. Ania studiuje filologię, Ania wywczaje filologię D w uniwersytecie. Natomiast słowo uczyć się może wykorzystywać do szkoły, do kursów, do nauczania dystencyjnego, wczytać czyte słowa, w i matematyku itd. Na przykład Ania uczy się w szkole. Ania uczy się w szkole, to to Ania wczyci u szkoli, albo Piotr uczy się słówek, Piotr uczy się słówek, Piotr wywczaje słowa. Oczywiście studiować zawsze do wyższego zakładu, a uczyć się pokrywa wsi wszystkie znaczenie.